Dzień dobry. Dzisiaj chciałem krótką e, lekcję polityki, którą zacznę od tego oto takiego e, cytatu z podręcznika dla wtajemniczonych. Definicja Polski. Kraj położony na końcu Europy, w przedmieściach Azji, wyposażony w tanią siłę roboczą, bogaty w surowce tereny, duże obszary rolne i leśne oraz szeroki dostęp do morza. Największa zale- największą zaletą tego kraju jest bezmyślność i łatwość w manipulowaniu jego obywatelami oraz podatność polityków na sprzedaż swojej ojczyzny za garść szklanych paciorków. Polska stanowi doskonałe źródło mięsa armatniego, które można wykorzystać do brudnej roboty. Politycy tego kraju pozbawieni są elementarnych podstaw honoru, patriotyzmu i zdrowego rozsądku, co stanowi połączenie doskonałe dla obcych państw. Dzięki po położeniu geopolitycznemu i bezmyślności mieszkańców, zwłaszcza elit, kraj ten idealnie nadaje się do roli światowego chłopca do bicia. No dobrze, no i ale chciałem dzisiaj powiedzieć coś, jakąś taką lekcję geopolityki zrobić. I jeszcze jedna rzecz, zanim to zacznę, to chciałem powiedzieć, że różne państwa mają różne grupy przestępcze, natomiast Polska jest, jest to grupa przestępcza, która ma swoje państwo, co jest w pewien sposób ewenementem. Oczywiście grupą, taką samą grupą przestępczą, która ma swoje państwo, jest na przykład ten Bantustan na wschód od nas, gdzie się toczy w tej chwili wojna, tak? Także, także te, te, takimi dwoma rzeczami chciałem rozpocząć. I teraz tak. To jest jakby to, co teraz będę mówił, to jest odnośnik do tego, co, co mamy w danej chwili. Do tych wszystkich, to co przeczytałem też, to wykorzystywanie frajerów takich, e, takich jak ówcześni, ówcześni, czyli przed drugą wojną światową. E, chciałem powiedzieć właśnie o drugiej wojnie światowej, e, jak nas wkręcili w tą, tą wojnę i, i, i właśnie to, co przeczytałem, to właśnie grube misie wiedzą, o co chodzi i wiedzą, jak manipulować paciorkę, jak komu rzucać paciorki. I właśnie ówcześni przed drugą wojną światową e, e, gnoje, Szabes gnoje, gnoje e, Fartuszkowi i inni, e, tacy Tacy jak, jak Józef Beck, Ignacy Mościcki, czyli y, ci popiłsudczycy, tego degenerata, y, uczniowie Piłsudskiego, który, który był jednym z największych zdrajców Polski, y, czyli tak zwane ówczesne Dudy, Kaczyńskie, y, y, Morawieckie i inni. Inne Bolki przywożone na motorówkach. Y, Jak, jak, jak zniszczyły nasze państwo i, i sprowadziły je do, na dno. Między innymi pokłosiem tego jesteśmy my, czyli wygnańcy ekonomiczni, czyli yy, cała ta yy, diaspora w różnych krajach, czy to, czy to tutaj w Norwegii, czy w Anglii, czy w Niemczech, czy w Szwecji, czy w Ameryce. Yy, więc tak, yy, zacznijmy od tego, to co uczą nas w szkole i co jest kłamstwem, że była zdrada. Żadnej zdrady tam nie było. Tam była czysty, czysty, zdrowy rozsądek i, yy, i yy, wykorzystywanie sytuacji mocarstw zachodnich, czyli Anglii i Francji, do tego, żeby posłużyć się takim frajerem, jakim byliśmy wtedy, przy użyciu takich frajerów, których mieliśmy wtedy u władzy, czytaj teraz też, aby nas wplątać w wojnę i zyskać na czasie. Bo jeszcze, jeszcze w trzydziestym dziewiątym roku, czterdziestym, nawet czterdziestym pierwszym, gdzie była ta ostatnim rzutem była ta misja Rudolfa Hessa, Niemcy rozmawiały cały czas z Anglią. Niemcy chciały się cały czas z Anglią ustawić. Natomiast Anglia wtedy już była przejęta przez klikę Churchilla, która wiemy na czyich, czy ich mm, usługach była. Poczytaj na przykład, jak były stworzone wszystkie te rewolucje, kto je, kto je, kto je, kto za nie płacił, kto je wspierał, kto był, kto był takim shadow menadżerem tego wszystkiego, tak? Archibald Ramsay na przykład, książka Cicha wojna? Bezimienna wojna, książka, tytuł. No dobrze.
I ci wszyscy nasi patrioci, którzy walczyli w tamtych czasach, ci, którzy walczyli, gdyby oni to wszystko wiedzieli, gdyby zdawali sobie z tego sprawę, ci, ta, ta młoda krew, która wtedy była przelewana, oni prawdopodobnie nie walczyliby za tych, za tych zdrajców i oszustów. Propozycja Hitlera przed drugą wojną światową, czyli to był, to był trzydziesty ósmy rok, gdzie Hitlerowi, on, oni cały czas, na przykład Republika Weimarska, oni cały czas w konspiracji budowali, tworzyli różnego rodzaju maszyny wojskowe z, ze Związkiem Radzieckim i tam była cały czas oś wygody i wsparcia i wzajemnej współpracy. Dopiero Hitler, który również był wspierany przez Wall Street, doszedł do władzy i on to wszystko, im nie było nie po drodze, bo to była narodowa bolszewia i tej bolszewii narodowej nie było po drodze z międzynarodową bolszewią, które, za którą wiemy, kto stał. I, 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 i oni, Hitler był jednym z najbardziej propolskich polityków w historii. Jego propozycja była taka. Chciał korytarza między, między Prusami Wschodnimi a, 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 a resztą kraju. Gdańska, który w zasadzie był taką, takim czynnikiem zapalnym utworzonym przez traktat wersalski, który był de facto niemiecki z, z, pewnym, z pełnym zabezpieczeniem interesów Polski. Tak jak mówił Galeazzo Ciano, chodziło o to, że niech, żeby się dogadywać. Minister spraw bodajże zagranicznych Włoch mówił, niech kopią tunel, żeby ich po prostu przedłużać, żeby po prostu yy, odwlekać w czasie pewne rzeczy. Yy, Traktat wersalski nie, Niemcy nie uznały z granic zachodnich. Hitler chciał Polski. Tak jak na wschodzie musieliśmy sobie wywalczyć te granice i tam był, tam było to dogadane z, ze Związkiem Radzieckim później. Tak, tak na zachodzie Niemcy cały czas nie uznawały granic zachodnich Polski. I, a Hitler chciał uznać granice Polski zachodnie. I No i, no i jak pokazała historia, Niemcy były lojalne wobec sojuszników, wobec Bułgarii, która bardzo mądrze rozgrywała wojnę, Węgier, Rumunii, kto tam był jeszcze, Nor- Norwegia. Też oni, oni jakoś tam, tam wielkich rzeczy się nie, nie działy, z jakichś zabijania ludzi wiel, wielce nie było. Tylko tutaj ta agentura angielska cały czas robiła i niszczyła różnego rzecz, rodzaju rzeczy i w ten sposób zamiast zająć się tym, zresztą nie byłoby Wołynia, nie byłoby Piaśnicy, niszczenia całych elit polskich w, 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 zaraz po, zaraz po rozpoczęciu się wojny. Tak było dogadane. Jedni niszczyli na wschodzie, drudzy niszczyli na zachodzie. No, to jest wszystko pokłosie tej polityki, którą, którą właśnie prowadzili ówcześni degeneraci z Mościckim, z Beckiem i z innymi w tamtym czasie. Czyli tak. I od kogo, i teraz tak, to pokazuje, od kogo kupujesz broń, komu podlegasz jakby. A my kupowaliśmy broń od Francji. I, i jakby wsparciem bezpośrednim Piłsudskiego była na początku Francja, później, później był, z, z, był przejęty przez, przejęty może urobiony na stronę angielską. No i tak samo dalej kontynuował to dalej Józef Beck. Cała Armia Krajowa, praktycznie ci ludzie też, młodzi patrioci, nie wiedzieli, że są asetem angielskim i w odpowiednim czasie zostali wykorzystani do zniszczenia go, bo taka była potrzeba chwili, czyli, czyli mówimy o powstaniu warszawskim. <clears throat> No i co ja tu jeszcze chciałem powiedzieć? Co tu więcej mówić? Hitler chciał, właśnie, Hitler chciał utworzenia czegoś w rodzaju właśnie Unii Europejskiej, gdzie, gdzie zaple, dla zaplecza przemysłow, zapleczem przemysłowym, zapleczem dla przemysłu niemieckiego i produkcji niemieckiej miały być właśnie te kraje takie jak Polska, Rumunia, Węgry, które miały, miały produkować żywność, a tam miała się odbywać cała produkcja, większość produkcji przemysłowej. No i jak widzimy, w tej chwili jesteśmy właśnie w takiej Unii Europejskiej, więc w te, gdyby Hitler i mocarstwa osi wygrały wtedy wojnę, mielibyśmy właśnie tworzenie, e, tworzenie jakby takiej Unii Europejskiej, tylko pod, pod, pod y, zarządem niemieckim. I, y, i, i do tego by to zmierzało. Oczywiście w, w intencji Hitlera nie było przeciąganie wojny, natomiast w, w interesie, moc, w interesie to tylko i wyłącznie e, dzięki temu, że e, Stalin jakby parł do tego, żeby szybciej zakończyć wojnę, wojna się szybciej zakończyła. Natomiast Roosevelt i Wall Street było za tym, żeby ta wojna trwała jak najdłużej, żeby, żeby cały czas wykrwawiać tutaj tą Europę i przejmować rynki, przemysły i, i gałęzie różnego rodzaju przemysłowe. Także tak to wygląda i, i, i w tym to gówno, w którym tkwimy, ten, te, ten, ten ukropolin, który nam stworzyli, jest pokłosiem bezpośrednim tego, co wydarzyło się osiemdziesiąt lat temu. Tak naprawdę. I, i nie dajmy się wplątać po raz kolejny w wojnę i nie kooperujmy z tym reżimem, który, który zarządza naszymi terenami. Także to, to tyle chciałem na dzisiaj powiedzieć odnośnie geopolityki przed drugą wojną światową i drugą, z drugiej wojny światowej. Tak w skrócie, bo oczywiście tu można by, można by każdy z tych rzeczy rozkładać na czynniki pierwsze i, i, i dyskutować, i, i, i obrabiać temat dokładnie i, i szczegółowo. Także tyle na dzisiaj z tego, co chciałem powiedzieć. Pozdrawiam wszystkich. Wszystkich zdroworozsądkowo myślących oczywiście, tak?